Witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku, gdzie będziemy grali skrzydłowe, dwa skrzydłowe na odcinek, z kolejny odcinek, więc możecie zostawić suba, łapkę i ze mną jest Dawido, może się przywitać?
Siemanko i witam serdecznie. Jak oczywiście wiecie, zostawcie suba i łapkę w górę.
Tak, tak jak powiedział, możecie zostawić. No i gramy, teraz jest przerwa, daliśmy przerwę, żeby się przywitać i wszystko, co będzie można grać.
No. To co, idziemy się wyłożyć?
Gramy na Nuke'u.
Pierwszą.
Tak, gramy na Nuke'u.
Dajemy fory.
Co jest spoko. Na Nuke'u gramy. Jeszcze sześć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ja idę drzwiami.
Idziesz drzwiami, ale którymi?
No tymi.
Ej, góra jest jeden.
Ojej, oj. Oha. Oha.
O.
Dobra, tak się złożyło. Że dostaliśmy same głowy.
No niestety tak się zdarzyło, że Mati go nie obił.
Niestety tak się zdarzyło, że niestety nie widziałem go, ale jakby widziałem go, ale no.
Mówię ci, że są góry.
Może wbiję kałacha w końcu, bo wbiję G cztery. Więc może kałach.
Ty, raszuję.
Oj.
To buldorsy.
Zabity. No byś pomógł mi.
Jak ja broni nie mam.
Ja nie mogę. Brawo, on już ammo nie miał.
Tak się to robi. Bo debil strzela.
No.
Trzymaj broń.
Dobra. Mm.
Musisz go obić chyba, czy dostał po łby.
Mm.
Nie, raz po łbie dostał.
Chyba nie robiłem go. Nie.
Góra jeden.
Dobra, idę za tobą.
Na pewno ten góra jest. Jeden ma skauta. Albo awkę.
Dobra. Oj. Się boję trochę wychylić, bo... Oj, zobaczcie. No co? On jest obity minus dziewięćdziesiąt trzy w trzech, sześciu. Dawaj, robisz to. Na spokojnie, na odcinku klaczujesz.
Ajajaj.
Mhm. Super.
Nice try.
Tamten dostał minus dwieście w czterech.
Nie, ja, ja dostałem, nie wiem. Yy. Dobra.
Czemu się wyłożyłeś?
No bo dostałem jednego headshota. Mam nadzieję, że to odrobimy.
Góra jest jeden. Zraszuję.
No.
A w ogóle wiesz, że dodali, że widzimy my celowniki znajomych i ludzi w teamie?
Tak? Nie wiedziałem.
No.
Minus sześćdziesiąt jeden dostał.
No ja widziałem twój celownik teraz. Masz żółty.
No mam żółty.
Zobacz, jak umrzesz, to będziesz widział mój.
Widziałem twój kropkę, masz zieloną. Dobra. Może teraz się uda. Żebyśmy to wygrali.
Góra jest.
Może tego kałacha wtedy wbiję. Zabity. No, co? Czemu ty uciekłeś?
Bo mia- musiałem przeładować i miałem mało H P.
Aha. On nie wie o tobie. Brawo. Widzicie tutaj profesjonalnego gracza.
Hmm. Myślałem, że mnie zobaczył, jak przychodziłem.
Hm. Dobra, najlepsza broń goldów.
No tak, to broń goldów jest. Nikt nie zaprzecza. Zaskoczył.
Malała. Dostał heada.
No i ten, musisz go zabić, to jest twój obity. Kałacha wziął.
Zabity.
dwieście, sto dziesięć strzałów w tej rundzie.
Hm.
Hmm. Kto tyle wystrzelał?
Nie wiem.
Na pewno nie ty, co nie?
Nie.
O, najgorsza broń teraz, której się strzelać nie da.
Hm.
Aha!
sześćdziesiąt mniej dostał.
Nie, to ziomeczek zeskakuje prosto we mnie i strzela.
No, mogłem go zabić, ale...
Tam zielony w ogóle nie gra.
No wow. Zauważyłem.
Hm.
Mam pomysł.
Góra jest.
A, nade rzucony. No, oczywiście. trzydzieści dwa mniej. Na prawo jeden jest cały czas.
Wiem. Dobra, to jest bez sensu ta gra.
I teraz mamy łatwiej, jaką tylko gra.
No.
Zagrajmy tak jak oni. Też jako zagrali? Pistoletówkę?
Nie.
Że jeden w jednym roku i drugi w drugim się ustawił. Ja pójdę na lewo do rogu. Idź na prawo tam. A mi.
Jak zraszował to.
Nie, został mi ten.
Hm. Już nie da się, jak on zraszował.
Super. No. Ubiłeś w ogóle coś tamtego? Nie ubiłeś tam zielony jest.
No nie, bo wjechał we mnie.
Okno będziesz miał.
Uważaj, masz drzwi.
Aha. Podobało mi się.
On dwóch strzela, minus osiemdziesiąt cztery dostał.
Ale podoba mi się, że chłop strzela gdzie indziej nagle dostaje łeb. To mi się podobało.
No.
To było dobre. Powiem ci.
Ten mecz masz być ewidentnie przegrany.
Krótkie jest.
Uważaj, jest góra, okno.
Super. pięćdziesiąt sześć mniej ma.
No, tylko że ja dostałem od tamtego.
Aha.
No. Nie ma szans.
Aha. Nie dostał.
Gdzie było okno?
No tutaj był. Na schodach stał.
No, co? Minus. Ile? Minus trzydzieści tylko.
Hmm.
Dobra, więc jeszcze zagramy jeden mecz. Ja nie wychodzę. Jeszcze jeden mecz sobie zagramy.
No.
Na filmie. Czekam, aż się ta gra wyłączy. Dobra. Zaproś mnie, dołączę.
A ty wyszedłeś.
Nie. Dobra, może zacząć.
W ogóle dodali ten.
Co dodali?
Że Music Boxa.
O.
Z powrotem.
Dobra, czekamy na gierkę.
A ile kosztuje ta skrzynka? Prisma dwa. sześć ziko jeszcze. Patrz jak będzie mecz.
Mhm. Dobra, to czekamy. Trochę można trochę to zająć. Ale myślę, że to nie będzie zbyt długo.
No, zobaczymy.
Będzie szybko. O, widzicie, znalazł mecz. Szybko Inferno. Gramy. I kończymy odcinek.
No. Może się uda w końcu wygrać.
Mam nadzieję.
A nie, że tylko na Cobblestone wygrywamy.
I Dawid, możesz powiedzieć widzom, czy będziesz robił live'y.
Może będzie, może będzie. Nie wiadomo.
No.
Zobaczymy, czy sprzęt nie wybuchnie przy tym.
Mam nadzieję, że nie. O, zabiłem go.
Co to za... Co to za trigger był?
No fajny.
Zapomniałem, że auga polepszyli teraz. Wiesz, że aug jest teraz celniejszy?
Tak? No tak.
Bez celownika?
Czekajcie, o.
Dobra, to jak idziemy?
Nie wiem.
Ja mogę pójść długą w sumie. I krótkie, no długą.
Dobra.
Jaki flash pójdzie? Nie poszedł flash? O, to dziwne. Side jest i za side'em. Side'em leży.
Brawo.
Trochę dziki wsiadł akurat.
No.
Pójdźcie jak to krót, długim.
Dobra. Idziemy sobie długo.
Tu szpara? Mówię nie. Jest przy sajdzie. Leży.
Teraz, że
Ten to nie wiem gdzie był.
sprawdzę bibliotekę. Czysto. Czy gdzieś site albo...
Yy. W smoku siedział.
Leżę.
Kamuflaż to numer sprzedałem przez ten.
Hm.
O tutaj pocisk poleciał. Jak strzelałem za pierwszym razem, to się akurat ruszył.
No tak jest niestety. Czasami.
Ruszył się i nie dostał. To mnie zezłościło.
No. Kurde.
Raszuję cię chyba.
No właśnie. Palaka mi dał.
Krótko.
No i nic nie widzę jeszcze.
Ucisnijmy krótko, jak będzie przebiegał. O, krótkie przebiegał. Uciekli.
E, na balkonie.
Dostał. No i P S G był. Minus pięćdziesiąt dwa. P S S G.
Nie trafi.
Po skaucie gościu był. Dobra, zagram tym, bo tym się dobrze strzela. A nie, teraz już nie, no tak.
Hm, no tak, przecież to już strzelać tapy to się da jeszcze z tego dawać, ale...
Yy, dwa młotowe, krótki long.
Tak?
Mhm. Nejda dostałem i flesza.
Tylko balkon.
Tam. Dobra, to jest bez sensu.
Ten przy krótkich ma ile? dwadzieścia.
Tylko że dostałem nejdą idealnie. Dobra, spoko. No i minus pięćdziesiąt osiem.
I tamten dostał osiemdziesiąt jeden mniej.
No i co ja mam robić sam? On nie zrobi nic.
Powiedział ten, który siedział na respie całą rundę.
No bo dostałem nejda. I mi chłop, wiedziałem, że będzie raszował.
To nie podchodź tam, jak rzucają.
Jak, jak on na respie był. Ja byłem na respie, prawie.
Dzięki za frag fraga.
Spoko. Jeden kill zawsze coś.
No, zawsze, zawsze.
No nie grałem dawno w C S a.
Bo ja grasz tylko Valoranta.
No.
No tak, ja ostatnio grałem Valoranta. Z kilku ostatnich dni za czas. Piach jest. To scout albo awka. Bo ja piknąć.
A W P.
Tylko jeszcze raz strzał tylko. I w piachu jest. Czekaj, rzucę flesza. I wybiegnę. To jest tamten obiad.
Leży.
On dostał!
No. Czekaj, muszę przełączyć mikrofon, zaraz będę.
No on dostał. czterdzieści cztery w dwóch. Spójrz długą, jakbyś mógł.
Krótkie i długa jest.
Słuchać, ale teraz już jest lepiej. Gdzie był krótka?
Nie było. I długa. Awkę mógł wziąć, ale nie jestem pewien.
Zapomniałem zmienić mikrofonu.
Przecież tak, tak, cię tak samo słychać.
No i przez ciebie A W P wziął.
No, wziął tą awkę. Przecież powiedziałem ci, że wziął najprawdopodobniej awkę, więc wiesz.
Powiedziałem, że przez ciebie wziął A W P, że zagrałeś A W P. O to chodzi.
To jakbym nie dostał z jednej i z drugiej strony Mołotowa, to było coś innego.
No, przecież oni tak co rundę rzucają. Mam tu jednego gdzieś.
Piach jest jeden. I na sajcie, piach i site.
O. Gdzie on jest?
Site i piach gdzieś.
Gdzie zabiłeś? Piach czy side?
On gdzieś site, site, piach zabiłem. Site jest.
Ciekawe, ja go nie widzę, on mnie widzi. Aha. Super. Dobra, połowa, trzy kile.
Hm.
No widzicie, trzy kile, mam nadzieję, że O B S wykrył mi ten mikrofon. Co?
To słuchajcie tak samo.
No bo tu mam pop filtr.
A to tylko to, co dodałeś.
Co? Co dodałem?
Ty zmieniłeś cały mikrofon, czy...
No cały mikrofon.
Nie. To cię tak samo słychać.
No i co?
Od razu ci mówię. Ale dwóch masz?
Tak, dwóch. Minus czterdzieści jeden tylko. Tylko.
To zmieniliście się, żebym krótkie przyszło.
Dawaj. A,
Super, nic nie dostał.
kurde.
Czemu tak szybko zdechłeś?
To już nie moja wina. On miał minus czterdzieści jeden, ten co strzelałeś do niego.
Krótkie mamy jednego.
Long leży.
Gdzieś. Teraz ten ups albo krótkie. Jest krótkie side. Po głowie.
A tutaj side! W środku. Dobra.
Mam klaszkę.
Famasa.
Co ile dostał w tym meczu?
Dobra.
Za dużo.
Nie idzie. Nie idzie mi w tym meczu. Aha! Minus osiemdziesiąt jeden long.
I co, ogarnąłeś sobie te biurko?
Mhm.
Ale linijki to chyba ci się też biurko zjadło, co?
Aj, aj.
No, szkoda.
No dobra, te uklejki leżą.
Mm.
Dobra.
Tam jeszcze połowa rzeczy to będzie do wyrzucenia.
No przecież wiem, że tam są rzeczy do wyrzucenia.
Nagrywałeś?
Tak, na razie się jestem zmutowany.
Nie jesteś zmutowany, mordo.
Jest, u ciebie będzie mnie słychać.
No.
No weź się nie wykładaj.
Kurde. Co?
Nie wykładaj się co chwilę.
Co?
Już jestem. Nie wykładaj się co chwilę tam.
Dobra. Okej.
Chodzisz i się wykładasz co chwilę.
Okej.
Nic nie strzelasz, panie.
No nie strzelam, strzelam. A w Valorancie to ty nie strzelasz.
Gościu, cztery fragi, cztery fragi.
Dobra, dobra, spoko.
Tak, u nich w teamie.
No i fajnie.
Jeden zabija, drugi nie.
No idę, fajnie.
Krótkie mam. Leży.
Apsy może być. O.
Pod iglu. Mam minus pięćdziesiąt.
Nie zabiję go.
Wow.
Brawo.
W końcu zabił.
No. W końcu.
W końcu mu się udało.
No, flesza miałem, minus siedemdziesiąt osiem. W trzech. Musisz go zabić.
Bym go zabił, ale...
Hm. To chyba G G.
No ten znowu kałacha oddał.
Ja?
Tak, znowu.
Tylko że gościu i tak go nie wziął, bo miał A W P.
Ale gościu, kupujesz broń, zabierasz broń i się idzie z nią wyłączyć od razu.
Minus osiemdziesiąt miał.
Krótkie mam. Dwóch krótkie jest. siedemdziesiąt jeden mniej mam.
Który?
Ten soj coś.
No, nie mów mi po nikach, żółty czy fioletowy.
Fioletowy.
To mam, miał minus piętnaście.
Ale piętnaście mniej za.
Brać G.
Krótkie.
I long też. Uważaj na longa.
Uważaj na krótkie.
Czy na longa. Jest A W P. Podchodzi.
Aha. Ma siedemdziesiąt cztery mniej.
My G G.
Daje mi randomowego tapa.
Dobra, dzięki za oglądanie. W- Możecie subować, łapkować i do kolejnego.